Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Dzisiaj jest niedziela, godzina czternasta. Wiem, że większość z Was żyje już poniedziałkiem, a ja właśnie wybieram się na ryby. No i wpadłem do sklepu, bo parę rzeczy mi jest potrzebnych. Dzisiaj będziemy z Jackiem nagrywać materiał o łowieniu sandaczy na woblery. Jacek obiecał, że przygotuje zestawik odpowiedni, taki jakim się sandacze na woblery powinno łowić, więc będzie to pewnie zestaw z żyłką. A ja sobie pewnie dobiorę jakieś przynęty, bo trzeba uzupełnić. O, jak sandacz to musi być Nike Gloga. No i jak sandacz to oczywiście też musi być coś z naszych woblerów Czempiona. Ostatnio, jak widzieliście, domowy ninja przynosi mi same sumy. To ja sobie wezmę, o tak, na dzień dwa jęzory Beduina w kolorze czarno-czerwonym, a na noc dwa jęzory Beduina w kolorze takim złotym. No i podejrzewam, że to powinno spokojnie mi na noc wystarczyć do łowienia. Mam nadzieję, że mi się sumy znowu nie przytrafią. Ale oczywiście nie będziemy łowić tylko i wyłącznie na woblery, więc coś z gum też trzeba by dobrać. A, moi drodzy, oczywiście jak już jesteśmy w sklepie, w naszym sklepie wędkarskim zadzior kropka p l, no to muszę wspomnieć o promocjach. Kochani, o dwunastej w nocy dzisiaj kończy się promocja na Dayera. Całego Dayera mamy w promocji minus piętnaście procent. Wszystko, co tutaj widać, możecie sobie kupić taniej. Przyjechały gumy od Relaxa, kochani. Przyjechały gumy od Relaxa, nie wszystkie jeszcze, które zamawiałem, ale przyjechała większość. O, na przykład na nocne łowienie. Jankes, czwóreczka, proszę bardzo. Co tu jeszcze trzeba? O, ulubione gumy Jacka, Jankes, trójka na wisełkę, ten malutki. Teraz może wyda Wam się to y, śmieszne na tą mal-, malutką gumkę. Tak jak widzieliście y, film, który wrzuciłem dzisiaj y, rano o sumie, którego złowiłem. No tak podejrzewam, że miał około stu pięćdziesięciu. Napiszcie zresztą w komentarzach, jak uważacie, ile y, mógł mieć. To miałem drugą taką rybę właśnie na takiego Jankesa. Niestety, no tutaj był mały hak. No i co się wydarzyło? Po zacięciu ryba się parę razy bujnęła i spadła, czyli prawdopodobnie dostała po twardym. Dobra, gumki mamy uzupełnione.
Jak widzicie, dużo tego nie trzeba wcale zabierać, bo ja tylko uzupełniam, no bo większość to mam. Ale pokażę Wam jeszcze fajną rzecz, bo tak, powiedziałem, że mamy uzupełnionego relaksa, mamy uzupełnionego, uzupełnione Ohio cztery całe, jeśli chodzi o kolorystykę. I moi drodzy, te Ohio cztery jest na przecenie i to bardzo dużej, bo trzydziestoprocentowej. Więc warto sobie zakupić, póki w takiej cenie jest. A, i jeszcze ciekawostka. Zobaczcie, rarytasy, których dawno nie było. Kopyto piątka w kolorze Motor Oil. Jankes szóstka w kolorze Motor Oil. No Jankes czwórka w kolorze Motor Oil. Więcej, kopyto szóstka w kolorze Motor Oil. Cały kolor Motor Oil jest uzupełniony, nawet kopyto cztery L w kolorze Motor Oil możecie sobie kupić. Co takiego niezwykłego jest w tym kolorze, to już teraz z ręką na sercu obiecuję, że zrobię w przyszłym tygodniu materiał właśnie o tym, jak kolor, no nie chciałbym tutaj przesadzić ogólnie, ale właśnie o, o tym kolorze Motor Oil, o tak podsumowując. Aby znaleźć kolor, kolor Motor Oil w relaksach, na naszej stronie wystarczy w wyszukiwarce wpisać tylko S zero dziewięćdziesiąt dwa, nacisnąć Enter i Wam wszystkie relaksy w kolorze Motor Oil wyskoczą. No. A Wy wiecie o tym tutaj na kanale zadziorkowym wcześniej, bo ten materiał się ukaże o kolorze Motor Oil i w ogóle o kolorach fluo i o tym, jak widzi sandacz. Materiał będzie u mnie na kanale. Dobra, szybko muszę się jeszcze zastanowić, czego, co muszę zabrać. Na pewno muszę agrafki uzupełnić, bo to zawsze się szybko wyrywa. Agrafki, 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 agrafki. Gdzie są moje ulubione agrafki? Mm, no. Są. To te? A kurna, kto się przykrył innymi. Czemu tak? Dziesiątka to też jest dziesiątka. Proszę bardzo. Dwie paczuszki agraweczek. O, to są moje ulubione e, agrafki. E, trójeczka zero przecinek sześć milimetra, osiemnaście kilogramów wytrzymałości. No tu nie muszę się martwić, że jak jakiś sum zaatakuje mój zestaw, to że tam się coś specjalnego wydarzy. No dobrze, a my jeszcze zerknijmy, zerknijmy na zaplecze. Pod koniec tygodnia mnie w sklepie nie było, bo miałem sporo, sporo montowania. No zresztą mam nadzieję, że u mnie na kanale się filmy teraz będą prawie codziennie pokazywać. Aha, tutaj są te relaksy, co podojeżdżały. Kingshot czwórka w kolorze Motor Oil. Też bardzo fajna rzecz.
No widzę, że porządki, porządki są na magazynie. No może dla Was to nie wygląda na porządek, ale <laughs> uwierzcie mi, że tu czasami potrafi taki rozpierdziel być, że szok. Ale jeszcze szybko o tym, co jest w promocjach dzisiaj do północy. Bo dajery to nie wszystko. Momencik, momencik, niech ja sobie przypomnę, co tu jeszcze było. A, słuchajcie, minus dziesięć procent na wszystkie podbieraki. A mam ich troszkę, więc podbieraki też sobie możecie kupić taniej, na przykład taki podbierak Relaksa. No to ja jedną ręką go nie rozłożę, ale to u kogutka na filmach nieraz widzieliście. Tak więc, a, no jeszcze mamy cały czas w promocji Prospina minus dwadzieścia pięć procent, te widelnice minus trzydzieści procent od Piotra Matusiaka. To są takie myki, aby Was zachęcić do zakupów u nas na stronie. Tak samo jak Ohio czwórka, która teraz jest, moi drodzy, po dziesięć złotych pięćdziesiąt. Też taka cena jest zrobiona, by Was zachęcić do zakupów, bo my tą gumę już dokupiliśmy po nowych cenach i ta cena powinna wynosić piętnaście złotych, więc z czasem podejrzewam, że ona się w innych sklepach też pozmienia. No dobrze, moi drodzy, to będzie wszystko na dzisiaj, bo muszę spadać na rybki. Jacek już sobie czeka na barce, będzie łowione. Mam nadzieję, że coś się uda złowić. Trzymajcie się na razie. Hej!